Cześć, z tej strony Aneta z L H kropka P L. Przychodzę dzisiaj do Ciebie, żeby opowiedzieć nieco o procesie migracji, czyli procesie przeniesienia strony W W W i skrzynek pocztowych z jednego hostingu na drugi. Przede wszystkim musisz wiedzieć, że taka migracja jest możliwa, czyli jeżeli wykupiłeś, wykupiłaś hosting w firmie X, przeniosłaś tam swoją stronę bądź zbudowałaś swoją stronę na nowo, to zawsze możesz zmienić hostingodawcę, czyli dostawcę serwera na nowego. Taka migracja jest bardzo dobrym wyjściem wtedy, kiedy nie do końca jesteś zadowolony, zadowolona ze swojego dostawcy, czyli na przykład nie wszystko działa poprawnie, czekasz długo na odpowiedź supportu lub nie otrzymujesz wsparcia takiego, na jakie liczysz, lub wtedy, kiedy kwota na Twojej fakturze jest po prostu dla Ciebie zbyt wysoka. Czasami, e, odnowienia hostingów mogą kosztować tysiąc dwieście, tysiąc osiemset, sześćset złotych, podczas gdy w L H kropka P L to samo, tę samą usługę, często lepszej jakości, uzyskasz za kwotę rzędu trzystu do czterystu złotych. Więc możesz zaoszczędzić ponad pięćdziesiąt procent na hostingu i warto to zrobić. Gdy już wiesz, kiedy warto migrować, dowiedz się teraz, jak ten proces wygląda. Przede wszystkim musisz wiedzieć, że ta migracja w L H kropka P L jest bezpłatna. Aby móc się do nas przenieść, potrzebujesz się skontaktować z naszym biurem obsługi klienta, a dokładniej z naszym działem migracji, e, gdzie uzyskasz pomoc i wsparcie od jednego z opiekunów migracji. Jest to osoba, która jest wyspecjalizowana w wykonywaniu takich migracji z serwerów zewnętrznych do L H kropka P L i która poprowadzi Cię przez cały ten proces krok po kroku, mając, upewniając Cię, dając Ci te, to bezpieczeństwo i pewność, że wszystkie Twoje usługi będą działały poprawnie. Aby móc się do nas zmigrować, musisz skontaktować się z tym działem migracji. Możesz to zrobić w L H kropka P L za pomocą trzech metod. Możesz zadzwonić do naszego biura obsługi klienta. Kontakt znajdziesz na stronie L H kropka P L ukośnik kontakt. Skontaktować się z live chatem, czyli z naszymi konsultantami, opiekunami dostępnymi na czacie. Ten czat także jest dla Ciebie dostępny z poziomu strony L H kropka P L ukośnik kontakt lub możesz wysłać do nas e-mail na sprzedaż małpa l h kropka p l. Niezależnie od tego, którą drogę wybierzesz, dostaniesz swojego indywidualnego opiekuna, który poprowadzi Cię przez proces migracji, rozpoczynając od pomocy w wyborze pakietu hostingowego w L H kropka P L. Jeżeli nie wiesz, na który z czterech naszych pakietów się zdecydować, zaloguj się do hostingu, em, swojego obecnego dostawcy, czyli do panelu administracyjnego swojego obecnego dostawcy i sprawdź, jak dużo miejsca zajmujesz na źródłowym serwerze. Czy jest to zajęcie typu kilka gigabajtów, kilkanaście czy kilkadziesiąt. Weź pod uwagę nie tylko zajętość, którą generuje Twoja strona, ale także zajętość i pojemność Twoich skrzynek pocztowych. Pamiętaj, że wszystkie dane na serwerze źródłowym muszą znaleźć się, czyli mieć miejsce na serwerze docelowym w L H kropka P L.
Jeżeli już ustaliłeś, ustaliłaś te informacje, bądź skorzystałaś, skorzystałeś z pomocy naszego opiekuna migracji w ustaleniu tej informacji, pozostaje Ci tylko zakup hostingu. Zamawiasz u nas, u nas hosting przez stronę L H kropka P L ukośnik hosting i wybierasz jeden z czterech dostępnych pakietów. One różnią się od siebie głównie wielkością, ale także dostępem do Redisa, S S H, innymi ustawieniami wydajności, czyli dostępem do ilości zasobów, które możesz wykorzystać dla swojej strony internetowej, dlatego przyjrzyj się tej specyf-, tej specyfikacji dokładnie i wybierz odpowiednie rozwiązanie dla siebie. Jeżeli jesteś standardowym użytkownikiem, czyli masz stronę, kilka skrzynek, nie masz szczególnych wymagań, możesz wybrać nasz najczęściej wybierany pakiet hostingowy, czyli pakiet Mango. Jest to pakiet o pojemności trzydziestu gigabajtów i kosztuje trzydzieści siedem pięćdziesiąt. Mm, Zamawiasz go przez stronę, uruchamiasz go, mm, możesz go uruchomić na okres czternastu dni na testy za pomocą kodu S M S i wtedy nie musisz opłacać tych trzydziestu siedmiu pięćdziesięciu. Możesz także skorzystać z promocji Śpij spokojnie, zapytaj o nią opiekuna migracji podczas kontaktu. Jest to promocja polegająca na tym, że przesyłasz nam fakturę od obecnego dostawcy, mm, a my utrzymujemy Twój hosting w L H kropka P L do momentu, w którym był on opłacony u obecnego hostingodawcy. Promocja Śpij spokojnie jest bardzo dobrym rozwiązaniem dla kogoś, kto migruje się tuż po tym, jak odnowił hosting u obecnego dostawcy. W momencie, w którym masz już hosting i skontaktowałeś się z opiekunem migracji, musisz ustalić kilka informacji niezbędnych do migracji. Kilka pytań zada Ci nasz opiekun. Przede wszystkim zostaniesz zapytany, zapytana o to, jakie strony, mm, jaką stronę mamy migrować, czyli musisz podać nazwę tej strony, musisz podać także listę skrzynek e-mail wraz z hasłami do tych skrzynek na serwerze źródłowym oraz musisz nam umożliwić dostęp do serwera źródłowego. Taki dostęp do serwera źródłowego my możemy uzyskać poprzez zalogowanie się do Twojego panelu administracyjnego obecnego dostawcy bądź poprzez zalogowanie się bezpośrednio do Twojego serwera. Jeżeli podasz nam dane do logowania do panelu, my już bez problemu uzyskamy dostęp do serwera. Jeżeli jednak podasz dostęp do serwera, to potrzebujemy do, od Ciebie trzech informacji. Hostu, hosta, czyli takiego adresu, e, Twojego obecnego serwera, może być to adres I P bądź jakaś nazwa, loginu oraz hasła do konta F T P. Takie konto F T P do migracji możesz założyć dla nas samodzielnie w panelu swojego obecnego hostingodawcy. W tym wszystkim pomogą Ci także opiekuni migracji. W momencie, w którym uzyskamy od Ciebie dane do migracji, y, poinformujemy Cię mailowo o tym, że zostały one skomple-, skompletowane, działają i rozpoczynamy proces przeniesienia. W tym czasie poprosimy Cię, żebyś nie wprowadzał, nie wprowadzała żadnych zmian na stronie internetowej, natomiast bez przeszkód możesz korzystać ze skrzynek mailowych. Migracja trwa najczęściej do dwudziestu czterech godzin, czasami się nieco wydłuża, jeżeli serwer źródłowy jest wolny, nie wszystkie hasła działają poprawnie lub, y, no, będziemy Cię informować też na bieżąco o tym, o tym procesie, ale czasami zdarzają się takie sytuacje, że na przykład przypomnisz sobie, że jeszcze przy-, trzeba przenieść jakąś stronę i taka sytuacja może wydłużyć nieco proces migracji. dziewięćdziesiąt Procent wszystkich naszych migracji kończy się jednak w dwadzieścia cztery godziny. Podczas migracji wszystkie Twoje usługi działają poprawnie. Z poczty korzystasz bez przeszkód, podkreślę to raz jeszcze. Po migracji opiekun migracji skontaktuje się z Tobą i poinformuje, że dane zostały przemigrowane i znajdują się już na serwerze w L H kropka P L. Wtedy też poprosimy Cię o zmianę rekordów D N S. Twoja domena jest połączona z Twoim hostingiem za pomocą delegacji D N S, czyli rekordów, które łączą domenę z hostingiem. Dotychczas Twoja domena była połączona z hostingiem na serwerze źródłowym, czyli tym starym Twoim serwerze. Żeby domena była połączona z nowym hostingiem, trzeba wydelegować rekordy D N S na serwer w L H kropka P L. W tej delegacji, czyli zmianie D N S, także pomogą Ci opiekunowie migracji. Możesz ją także wykonać samodzielnie bądź z naszą asystą. Dowolnie. Moment zmiany D N S rozpoczyna propagację. To jest taki czas, kiedy domena musi odświeżyć się w internecie, by na nowo się w nim pokazać i by zaczęła działać już z naszego serwera. Taka propagacja najczęściej trwa kilka godzin i nie wiąże się z żadną przerwą dla Twoich usług. Czasami jednak może potrwać do dwudziestu czterech godzin i wywołać trudności w działaniu usług, dostarczalności maili czy dostarczalności poczty, we-, czy dostarczalności, czy widoczności i dostępności Twojej strony internetowej. Weź to pod uwagę i zmień swoje D N S-y w takich godzinach popołudniowych, wieczornych, w weekend, w takim momencie mniejszego ruchu na swojej stronie. Jeżeli masz sklep internetowy i na-, obawiasz się, że w trakcie propagacji mogą spłynąć do niego zamówienia, poinformuj nas o tym, a my w momencie pro-, migracji uruchomimy zaślepkę na Twoim sklepie, poinformując, informując tym samym Twoich klientów, że trwają prace techniczne. Po propagacji automatycznie Twój sklep ruszy z nowego serwera, a klienci bez przeszkód będą mogli składać zamówienia. Wszystkie maile, które wpadną na Twoje skrzynki w momencie propagacji, czyli od momentu migracji do momentu zakończenia propagacji, możemy zsynchronizować, czyli dograć tuż po procesie migracji. O tych wszystkich informacjach, czy te wszystkie informacje i te wszystkie dane będą przekazywali Ci na bieżąco opiekuni migracji, którzy po prostu poprowadzą Cię przez ten proces krok po kroku. W momencie, w którym D N S są już prze-, przekierowane na L H kropka P L, propagacja się zakończyła, strona i poczta działa w L H kropka P L. I takim ostatnim krokiem migracji, który rekomendujemy wykonać, jest z-, zmiana operatora domeny, czyli przenieśliśmy już zawartość hostingu, została jeszcze domena. Najczęściej, e, posiadacie domenę i hosting w tym samym, w tej samej firmie, dlatego też po migracji warto pamiętać, by wystąpić do obecnego hostingodawcy i rejestratora domeny o kod out info. Są to takie indywidualne kody dla każdej domeny w internecie, które posiada zawsze rejestrator, który tę domenę w danym momencie obsługuje. W chwili, w której występujesz o kod out info, najczęściej za pomocą wniosku elektronicznego bądź papierowego, ten hostingodawca generuje kod, przekazując go Tobie.
Kod, który otrzymasz od obecnego hostingodawcy, przekazujesz do nas, albo wprowadzasz go w panelu klienta L H kropka P L, albo przekazujesz do opiekuna migracji, jak wolisz. I transfer zostaje rozpoczęty. Musisz kliknąć jeszcze w maila, w link w mailu, żeby potwierdzić ten transfer i domena trafia już do panelu w L H kropka P L. W ten sposób przemigrowałeś nie tylko zawartość swojego serwera, ale także obsługę domeny. Na całym tym procesie możesz zaoszczędzić nawet pięćdziesiąt procent obecnych kosztów, ale to nie tylko, nie tylko koszty. To przede wszystkim zmiana jakości. W L H kropka P L trzy na cztery strony migrowane przyspieszają ze względu na to, że stosujemy dość wydajne procesory, dyski oraz szybką pamięć RAM, dzięki czemu ten stack technologiczny, ten serwer przyspiesza Twoją stronę naturalnie tuż po migracji. Dodatkowo zyskujesz wsparcie techniczne trzema kanałami, infolinią, czatem, infolinią, czatem oraz mailem, tak jak wolisz. Nasze wsparcie techniczne jest dostępne od ósmej do dwudziestej drugiej w tygodniu oraz od ósmej do godziny szesnastej w weekendy. Możesz także skorzystać z infolinii alarmowej, jeżeli po godzinach pracy biura przydarzy Ci się jakaś awaria, potrze-, będziesz potrzebować pilnej, e, pomocy w tej sprawie. E, L H kropka P L to naprawdę gwarancja spokoju i bardzo zachęcam Cię do wprowadzenia zmian w swoim hostingu, szukania oszczędności, ale też korzystania z usług lepszej jakości, byś mógł, mogła w pełni skupić się na swoim biznesie.